Dzień dobry, Paweł Brański z tej strony. Słuchajcie, sensacyjne oddziaływanie psychopatów. No już nie mówię, że tutaj sobie siedzą, tak, bo to cały czas wiadomo. No, cały czas teoretycznie ktoś się zastanawia, czy ich załatwić, czy nie, na cacy, bo to są zwykli psychopaci, słuchajcie. Wczoraj szukałem informacji na temat no, zamykania prokuratorów i sędziów fałszywych i sprzedajnych, tak, którzy po prostu ignorują sadystyczne, popaprane, tak jakby esesmańskie, ubekowskie czy upowskie oddziaływania i współpracują z przestępcami, tak, z popaprańcami, bo tego czegoś inaczej się nie da nazwać. E, tutaj wynajmuję, wynajmuję, no już chyba nie wynajmuję, tak, bo zostałem wyrzucony ze względu na aspołeczne zachowanie, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, słuchajcie, bo osoby, które są naprzeciwko, to jest rodzina pani Tomczyk, e, która stalkuje e, i posługują się sprzętem, tak, oni sobie współdziałają, bo tu jest akurat taki czworokąt, mi się wydaje. E, za, za mnie lecą fale z dwóch poziomów, czyli z pierwszego i z drugiego piętra, e, również za ściany po tej stronie i troszeczkę po przekątnej e, z tamtej strony i na wprost również z dwóch poziomów. I jeszcze pod kątem tam też. E, więc e, zacząłem tutaj remont, tak. E, widzieliście, jak tu było wcześniej. Teraz zrobiłem troszeczkę ściany. Ja już nie mówię, że pod oddziaływaniem, tak? Bo jak tylko podjąłem pracę, to zaraz tak tłukli mnie po głowie. Musiałem się czasami na chwilę położyć, bo nie było sił. No, jeżeli ktoś nie wie, zapraszam jakiegoś debila prokuratorskiego, głąbowego czy innego e, sadystę, żeby się przekonał. Tylko że no, to oni mają kolegów, tak? Więc no, jakoś tam ich obronią może i mają kompletnie wywalone na, na czyjś sadyzm, tak? Zwłaszcza że, że tacy sami są. Więc położyłem kafelki, słuchajcie, zobaczcie. Kafelki równiuteńko, gdzie sprowokowali sytuację, no nie ma sensu kontynuować pracy, tak? Kompletnie. Eee, przeklinali tutaj, wyzywali z naprzeciwka, w sumie z dwóch stron po, po przeciwnej stronie, trochę pod skosem i naprzeciwko. Cały cyrk, żeby wyprowadzać z równowagi. Jest tu komin, słuchajcie, usytuowany w takim miejscu, że to jest porażka, no ale wszystko jest zaaranżowane według mnie, bo inaczej tego się nie da określić, tak? Zwłaszcza, że to jest przy wejściu, tak? Bo oni jeszcze mówili, żeby drzwi przesunąć tu jedno, jedne, drugie, trzecie, nowe zrobić, w ogóle w ścianie wykuć, przecież debile kompletne, gdzie komin był w całkiem innym miejscu, można było postawić tam normalny piecyk czy kominek z wkładem, który by naturalnie, normalnie działał, no ale gdzież tam, tak? Trzeba było wymyślać, cudować, pozioma, podłoga jakaś niby na poziomie zero ma być, gdzie wystarczyło tylko troszeczkę niżej drzwi tarasowe, tak, po prostu usytuować, sprawa załatwiona, gdzie przestrzeń też do oddychania byłaby większa. Wpychają elektromagnetycznie z dronów, tak, może z dronów, tak, bo też może ustawiają w mieszkaniu tak, żeby fale wpychały powietrze, co często się zdawało, zdarzało, z trucizną, z różnymi zapachami, z, nawet z odchodami, a tutaj nie ma akurat, bo cały czas na bieżąco zostają usuwane, pomimo tego, że nie ma toalety, więc nie było takiej opcji, żeby cokolwiek śmierdziało. Tacy sadyści są tutaj, tak? Dzisiaj mnie tłukli niesamowicie ze względu na e, poszukiwanie pewnych informacji na internecie wczoraj dodatkowo. E, osoba, która tutaj przebywała, e, nie widzieliście jej twarzy, więc mogę powiedzieć, e, jest systematycznie, nawet nie mogła się ruszyć. Kompletnie nie mogła się nawet ruszyć, tak, tak ją, tak ją atakowali, to coś. I komendant z Sieradza, komendant i, i reszta policji razem ze składem psychopatów łódzkich. No niestety to już nie są Polacy, tak? To są, nie wiadomo co to jest w ogóle i skąd to przyjechało. Mają stanowiska i zajmują się właśnie sadyzmem. Sprawia im to przyjemność, tak? Są zapalonymi, nałogowymi zbrodniarzami, psychopatami. No nie wiadomo jak to coś, jak to coś kompletnie nazwać, tak? Mówiłem już o części samochodowej uszkodzonej i tak dalej, i tak dalej. Więc zostałem wyrzucony z mieszkania, gdzie już znowu wydałem trochę pieniędzy, tak jak zwykle. Zresztą powiedzieli, że mnie wyssą, wyssą z pieniędzy. Jak tylko coś zrobię, no wiedziałem, że zostanę wyrzucony, tak? Ja już nie mówię, że jakiekolwiek koszty, jak ponoszę, usłyszałem, proszę sobie zabrać to wszystko, co pan zrobił ze sobą. No to, to jakbym wszystko zrobił, pewnie wykończył, to byłaby taka sama sytuacja i pewnie miałbym poździerać tynk, pousuwać płyty kartonowo-gipsowe, termoizolację i wszystko inne, co bym zrobił, prawda? Zapakować sobie do samochodu i pojechać, bo tak po prostu debilom sadystycznym zapachowa... Zap, za, yy, o, proszę bardzo, zablokowane. Teraz pisk się nasilił. Brawo, proszę państwa, nie możecie tego słuchać. To, że jesteście sadystami, to nie moja wina. To, że sadyzm wam pasuje, to, to, to trudno. Chciałem powiedzieć całkiem co innego. Potrzebowali czas, żeby zablokować to, co chciałem powiedzieć w następnych zdaniach i tak dalej, i tak dalej. Więc no tak to wygląda i no nie mam miejsca, w którym można byłoby naprawdę odpocząć, bo zaraz wygonią albo, albo sprowokują sytuację taką, żeby wyjść na swoje teoretycznie.
E, tutaj niby spałem na, e, znaczy niby, no de facto spałem na styropianie, słuchajcie, bo na początku nie było innych warunków, a uważałem bezsensowne spać w hotelu i znowu przepłacać komuś, gdzie mi to wytknęli. Tylko ciekawe, skąd wiedzieli, jak skoro składałem to tylko yy, prowizoryczne łóżko na noc, tak? Więc to są kamery, no nie wiem, podglądali w nocy, co tu się dzieje. Skąd oni to wiedzieli? No skąd? Ja już nie mówię, że prokuratura zgubiła ponad rok, dokumenty gdzieś tam leżały. Słuchajcie, żeby ich pajace, które biorą udział w tym cyrku ich, nie zostały ukarane, tak? I oni tak siebie kryją jeden drugiego. To jeden zagubi, to drugi tam gdzieś przełoży, to zniszczy, to ukradnie. I takie uczciwe sądownictwo, oni są na literkę S, no to jak węże, tak? Żmije. Tak się wiją, żeby nie podać się karze, tak? Bo jak żeby inaczej? Trzeba z kogoś zrobić przestępcę, żeby samemu nie być, prawda? Najprostsze rozwiązanie. Ja już nie mówię pani Głąb z Gliwic, szanowana pani Komornik, gdzie zamordowała wiele, wiele osób i inni. Lista jest tak długa, można tyle nazwisk, ale po co wszystkich oczerniać? Przecież to, to, to są uczciwe osoby, tak? Tylko ci, cisi mordercy i zabójcy. No ale to, to nie ma żadnego znaczenia. Kompletnie. Rano też podjechał jeszcze jakiś człowiek, też zaczął do mnie strzelać z jakiegoś urządzenia kierunkowego. No, trzeba po troszeczkę czasu, zanim człowiek dojdzie do, do siebie, tak? Leżałem jak Pluto przed chwilą też. Pisk był niesamowicie silny, wszystko się trzęsło, wiązkami strzelali w muchy, muchy mi się wbijały w głowę, słuchajcie, no ale to są działania, słuchajcie, lucyferskie, jak oni to powiedzą. Jak najbardziej tak, tylko że lucyferami są właśnie te osoby, które, które no, do nas, na nas w ten sposób reagują. Po prostu na nas w ten sposób reagują. Ja już nie mówię, że wywoływali inne wredne rzeczy, no ale oni po prostu muszą się najeść, tak? Więc z człowieczeństwem to coś, cokolwiek nie ma wspólnego. Chciałem jeszcze coś innego powiedzieć, słuchajcie, ale niestety jest teraz pisk się nasilił w uszach niesamowicie, więc nie dadzą przypomnieć. Czasami nie mogę sobie przypomnieć jednej rzeczy, tak? Dopiero po, po chwili, jak przejdę w inne miejsce, zasłonię głowę, to wtedy mogę taką czynność wykonać, a pajaca sobie prze, prze, z siebie przed kamerą robić akurat nie będę, bo to nie ma najmniejszego sensu. Więc no, nawet nie wiem, czy to ktoś obejrzy normalny, tak? Z, z tego prostego względu, że wyniki wyszukiwania w ogóle nie są adekwatne, tak? To wczoraj odkryłem, że mój adres był I P z ulicy Górnej w Łodzi, słuchajcie, gdzie jakaś firma zajmująca się kreowaniem stron internetowych była, czy tam jest, więc no zrobili bliźniacze strony, tak? I na tej, w ten sposób, w ten sposób mnie oszukują cały czas. Więc dlatego z tego względu nie mogę znaleźć żadnych prawdziwych wyników wyszukiwania. Już nie mówię, że osoby, które odbierają telefony, są takie same, tak? O, a teraz proszę posłuchać, już przyszli tutaj e, po prostu bronią swoich. Podejrzewam, że to są osoby inteligentne z prokuratury w Sieradzu, e, która po prostu już jest też podana e, w pewne miejsca. E, no, brawo, gratuluc-, gratulacje, naprawdę gratulacje dla człowieczeństwa w tym miejscu. E, plakat e, pana Michała Kołodziejczaka był koło sklepu, słuchajcie, jeden dzień nawet nie powisiał. Taki szacunek dla czegokolwiek tutaj jest. Powybijali oczy. Ja już nie, nie mówię, jaki on jest, bo, bo ja go tak naprawdę nie znam, tak? Tylko jaka banda czegokolwiek i czegokolwiek ma szacunek tutaj do czegoś. Naprawdę, no, no to, to, to jaki tu jest szacunek? Jaki to coś ma do szacunek, tak? Ci właściciele tutaj przyszli, e, mieszkania. Ja to mówię, słuchajcie, może troszeczkę, nie, no to, ale to jest temat z Mind Control, bo po prostu no, drony latają, tak? Drony są, satelity są i pajace, które są wokół nas ze sprzętem i pajace, które pajacują, czyli stalkerzy też są. E, ja już nie mówię, czy ktoś do nich strzeli i wymusi coś, czy nie. Czasami tak, czasami nie. Dostosowują sobie do tego, co im po prostu no, najzwyczajniej pasuje. Na eBayu, słuchajcie, wystawiłem przedmioty, nikt nie obejrzał kompletnie. Z dziwnych powodów. Małe, niskie ceny, wysokie ceny, to samo. Zainwestowałem w kryptowaluty naprawdę minimalną kwotę. Jaja sobie robią. Raz jest przekroczone dwa czy trzy razy wartość tego, która jest de facto normalnie przeze mnie obliczona. Dwa czy trzy razy, słuchajcie. Więc wpisują sobie cyferki, to jest lucyferyzada. Kiedyś na postach wpisałem religijnych, tak, bo lucyferyzada i takie komentarze zaczęły padać, że po prostu, no wiadomo, kto bierze w tym udział, tak, idioci po prostu.
Nie wiedzieli teoretycznie, co jest grane, cyferki im się muszą zgadzać. Nie ma to nic wspólnego z naturalnością, słuchajcie, bo programują, tak? Czy ktoś kliknie, czy, czy nie, żeby to było tyle. Jak kliknie więcej, to, to, to zmieni już wartość tego, to już nie będzie to, co jest ustalone, tylko więcej, czyli jakiś system można rozbić, tak jak jest osiemdziesiąt osiem, to u góry i na dole, po lewej i po prawej stronie, że zachowuje się to samo i nikt tego w życiu nie zmieni tam u nich, tak? Więc osiemdziesiąt dziewięć nikt nie kliknie, bo wszyscy już są teoretycznie zaprogramowani, że to jest tyle, a nie tyle i ma być tyle, żeby czegoś nie zmienić, bo coś się rozleci i tak dalej, i tak dalej. To jest banda palantów, zwykłych palantów yy, i tyle. Zwykłych palantów. Ja już nie mówię teraz, że pan Tusk czy tam inni zaczęli propagandę nagle siać i zajmować się rzeczami, na które mają tak naprawdę wywalone, bo zbliżają się wybory, tak? Tak to wygląda, a nas mają gdzieś. Ja tylko współczuję innym osobom, które, które są naprawdę no, torturowane, po prostu torturowane sadystycznie. To, to mi się wydaje, że U P A, tak? Dzisiaj podsyłali tam e, takie zdjęcie e, czy wizję osoby, którą tam gdzieś powiesili na drzewie, słuchajcie, nogami do góry, rozcięli brzuch i przez brzuch wyrwali język, słuchajcie. Czujecie to? Takie, takie teksty podprogowe. No, to falami dźwiękowymi robią akurat, e, przepraszam, e, świetlnymi. E, I e, to, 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 to tam są naprawdę normalne osoby. Tam są całkowicie normalne osoby. I tak, takich przykładów jest więcej, tak gwałty czy jakieś inne rzeczy, to tylko że oczywiście, no to ktoś może mieć tam wizję czegoś tam od siebie, bo coś ma tak nie, nie z głową, a nie ma mikrofal, tak, czy, czy innego oddziaływania za pomocą specjalistycznego sprzętu wojskowego, do którego bandyci też mają dostęp. A dlaczego? Bandyci mają dostęp do tego sprzętu z tego prostego powodu, że jeżeli ten sprzęt naby, nabyją, kupią, to osoby, które mają bardziej zaawansowaną technologię, będą tymi właśnie gównami dodatkowo atakowały innych. Nawet czasami bez ich wiedzy, tak? Bo ja czasami sam się łapię, zresztą czuję to, no takie coś mi wszczepili i, i takie na roboty wpuścili, gdzie czuć to bardzo dokładnie. Kiedy myślenie jest modyfikowane i ktoś wciska albo nakłada nasze myśli, tak? Bo to tak to wygląda. Ja się tego nie boję mówić, bo oni mnie tam zamkną w szpitalu i tak dalej, wykończą. Znowu może jakąś szprycę czy zaszczyczek Znaczy znowu, w sensie, no po prostu podejrzewam, że nanoroboty właśnie zostały wpuszczone do mojego organizmu za pomocą zastrzyku, który teoretycznie miał mi pomóc w leczeniu pewnej części ciała, przedramienia, a okazał się po prostu koniem trojańskim do ich sadystycznych, najzwyklejszych działań. Więc no tak to działa, tak. Tak to działa, jest to przykre. Banda psychopatów jeden drugiego wspiera. Wiecie, że Polskę rozkradziono. W Niemczech też nie ma dużo firm, jakbyście pojechali. W Belgii też zamykali dużo firm. Ktoś tam próbował to reaktywować. Wiadomo, że ktoś atakuje, już nie mówię, czy Rosjanie, czy muzułmanie, bo też się pojawia taki wątek bardzo często u mnie. No i taka, taka jest przyjaźń, tak? Ja już nie mówię, że wczoraj odkryłem post, znaczy post, wideo pana Macrona, to jest francuski prezydent, tak? Prezydent Francji, gdzie nie było słychać ani słowa z tego, co powiedział. Słuchajcie, po uchu, po ruchu ust było, no można było odczytać, że mówi wolno, gdzie potok tłumacza polskiego zalewał słowami, to nie wiem, to wypowiedzi razy dziesięć w ciągu kilkunastu sekund, tak? No naprawdę brawo za działania wszelkie pokrętne, złośliwe i nie ma się co dziwić, że jeden na drugiego patrzy wilkiem, tak? No to jak żeby inaczej. Propaganda, mieszanie, żmijowatość u tego czegoś nie ma najmniejszych granic. Najmniejszych granic, więc nie ma się co dziwić, że my na tym najniższym poziomie jesteśmy najbardziej maltretowani i, i wyniszczani. Ta osoba, która tutaj to była, jest naprawdę fajna, inteligentna, a, a po prostu niszczą, tak? I, i inne też, zwłaszcza osoby wrażliwe. I ja widzę po rozmowie czasami z jedną, czy z drugą, czy z inną osobą, w jaki sposób zmienia się radykalnie pogląd, tak? Bo ktoś w jednym momencie lubi zwierzęta, a w drugim momencie to, to by rzucał do nich kamieniami, tak? Więc a taka, taka, taka jest prawda, słuchajcie, no. Ja nie mówię, że tak jest, tak? Bo ja tego nie widziałem, tylko z rozmowy to świadczy, tak? Bo ktoś już jest tak wymęczony, zamęczony psychicznie, że no normalnie to pieska pogłaszcze, lubi, przytuli i tak dalej, a innym razem w ogóle nawet nie spojrzy, bo nie ma najmniejszych sił, tak? Chcą zniszczyć coś, bo oni mówią, że wy Polacy nie będziecie mieli tego, tamtego, tylko ja uważam, że to jest polski szponciciel też, tak? Czy, czy pseudopolski, który tutaj jest. No bo jak można gówno wpuścić do swojego kraju, czy na teren Europy, czy świata? Gówno jest gównem, niezależnie od tego, jakiej jest narodowości. Przepraszam, nawet nie gówno, bo y, akurat y, to odchody to po prostu można nawożą, tak, i, i dobrze po nich y, roślinność rośnie, a to, to jest taki zwykła smoła, która no niestety oblepia ziemię, żeby nic nie wyrosło.
To właśnie jest takie coś. Ja już nie mówię o osobach, które, słuchajcie, są landy w Niemczech, tak? I co land, to tam jest jakieś prawo. Tutaj co województwo jest dokładnie to samo, bo chodzi na przykład o używanie, oglądam dużo filmików teraz, bo no nie mam co robić, a to jest taki w miarę neutralny dla mnie temat, nikogo nie obraża, nikomu nie przeszkadza i krzywdy też nie robi, poza ewentualnie roślinnością, tak, w zależności od osoby, która się tym zajmuje, a chodzi mi konkretnie o używanie wykrywaczy metali, tak. No tyle opinii o prawie, jak to wygląda, w jednym miejscu tak, w drugim inaczej. Najzwyczajniej meteorytów można szukać, słuchajcie, gdzie jak przyjedzie policja, to może zatrzymać, bo człowiek nie szuka meteorytów, tylko szuka całkiem co innego, a meteoryty są drogie, a są kamieniami, więc kamienie nie mają takiej wartości, którą można byłoby zakwalifikować jako przedmioty historyczne czy inne, ale już człowiek jest podejrzany i jak przez przypadek coś znajdzie, no to co ma z tym zrobić? To już przyjedzie jakiś debil akurat w tym momencie i go zaaresztuje, tak, bo człowiek coś tam ma. A nawet, ja to mówię nawet szczerze, jakbym znalazł jakąś monetę, to dlaczego ja mam ją oddać? Jeżeli naprawdę byłaby stara, to bym przedłożył gdzieś, pokazał. Jeżeli by mi ktoś oddał, to by oddał, jak nie, to nie. Bo znajdzie się na przykład z początku wieku ubiegłego, yy, dobrze mówię, z początku ubiegłego wieku jakiś przedmiot. Słuchajcie, te przedmioty mają po sto dwadzieścia, nawet niech będzie sto pięćdziesiąt lat. One są tak powszechne na, w internecie, wszędzie można je kupić. A przyjedzie policjant, debil za przeproszeniem, no bo to inaczej się nie da nazwać. Ja mówię o debilu policjancie, który przyjedzie, nie, że są debile wszyscy policjanci, żeby było jasne. I on powie, o, ma pan starą monetę. No niesamowite. Milionowe nakłady, ale człowiek już tam ma troszeczkę co innego w głowie, co nie? Więc powiedzcie mi, gdzie oni mają jakieś mózgi, to coś, co gnębi ludzi. Żeby tylko nie pozwolić, nie zezwolić na coś, żeby ludzie nie mieli jakiegoś wyjścia, żeby się zabezpieczyć. To tylko o to chodzi. Bo jak ktoś wykopie jakiś zabytek, a co to jest zabytek w ogóle dla nich? Co to jest zabytek? Przecież to, to jest bam, banda niemyślących ludzi, którzy sami na siebie nałożyli blokady w postaci instalacji, ja już nie mówię, yy, anten telefonii komórkowej. Głąby, totalne głąby. I oni myślą, że nie są pod kontrolą, coś im tam wpuścili do głowy, powiedzieli, no rzeczywiście to tak działa, ale my robimy swoje, bo to jest dla bezpieczeństwa tego czy tamtego. Gówno prawda. Gówno prawda, bo jest ile tam teraz pięćdziesiąt tysięcy satelit, czy nawet więcej. I to wszystko jest gdzieś tam skierowane. I na pewno nie w kosmos, słuchajcie. Na pewno nie w kosmos.
Myślę, że już wystarczy, bo to chyba najdłuższy film, jeden z najdłuższych, który nakręciłem i... Znaczy nakręciłem. To też widzicie, yy, słowa. Nakręciłem, tak? Ktoś coś nakręca. Nie, nieprawda. Yy, najdłuższa moja wypowiedź może, tak? Przekaz jakiś tam. I rzadko kiedy ludzie używają właściwych słów, tak? Ja, ja już nie mówię, że oglądam wypowiedzi księży, kazania w telewizji, bo my, bo wy, bo my mamy, bo, bo wyście to, bo wyście tamto. Nie, guzik, prawda. Ci, co zrobili, to zrobili. Powinni, jako że mamy e, gramatykę w języku polskim, wysławiać się e, łącznie z sędziami, prokuratorami, politykami e, i innymi ludźmi, tak jak potrzeba. Są bezokoliczniki i nie określamy konkretnie osoby, która cokolwiek zrobiła, zrobiła, bo to nie wiadomo, kto co zrobił. A oni zaraz wy. Albo mówią my. No ale kto my, a kto wy? To jak my, to, to, to też my, to co słuchamy, tak? Czy tam my, co oni mówili. Tylko że jak ktoś mówi z drugiej strony, to automatycznie my przyswajamy my. Nie, guzik, prawda? Partia ta zrobiła, te osoby zrobiły. A nie my, wy, oni i tak dalej. Bo kto? Fałsz, Judasze i żmije niestety rządzą tym światem i jak nie uda im się kogoś... Pan Kaczyński powiedział, że dobrze, że jest opozycja. Tylko jaka opozycja? Opozycja to kończy w ziemi akurat. Jakakolwiek jest. Taka prawdziwa. Trzymajcie się. Być może następnego razu. Do widzenia.